Szanowni Państwo, bardzo trudno jest składać życzenia świąteczne w czasie, w którym nasze prawa publiczne i osobiste zostały bardzo mocno ograniczone ze względu na szerzącą się pandemię koronawirusa. Pomimo tego, że w naszej gminie nie wykryto dotąd żadnego zakażenia koronawirusem, to jednak wiele osób z naszej społeczności przebywało w kwarantannie domowej, czy też w specjalnie przeznaczonych do tego celu ośrodkach. Wiele naszych bliskich, a być może i nas samych dotknęły problemy zdrowotne, zwolnienia z pracy czy trudności finansowe, które zrodziły obawy i lęki o przyszłość naszą i naszych rodzin. Na co dzień towarzyszą nam ogromne zmiany w życiu, do których absolutnie nie przywykliśmy i przeciwko którym mimowolnie się buntujemy. Jestem w pełni przekonany, że te niedogodności wkrótce miną i znów będziemy mogli się spotykać i w pełni cieszyć życiem rodzinnym oraz towarzyskim. Mam też wielką nadzieję, że ta trudna sytuacja, ale i świąteczny czas skłoni nas do głębokiej refleksji i obudzi w nas głębokie ludzkie uczucia wzajemnej życzliwości, solidarności, zrozumienia i empatii. Pamiętajmy, że na wielu stanowiskach wciąż pracują ludzie, którzy dbają o to, abyśmy mogli dalej funkcjonować w miarę normalnych warunkach. Pamiętajmy o pracownikach służby zdrowia, sklepów, banków, poczty, gospodarki komunalnej, policji, tych, którzy produkują różnorakie produkty potrzebne do codziennego życia, jak też tych, którzy nie zaprzestali swojej pracy, bo nie mogą jej przecież zdalnie wykonywać. Myślmy o nich szczególnie ciepło w tym świątecznym okresie i przekażmy im swoją wdzięczność za to, co robią dla nas. Szanowni Państwo, na pewno wkrótce do naszego życia znów wróci normalność, której dzisiaj tak bardzo nam brakuje. Tym bardziej z tą wielką nadzieją na lepszy czas przyjmijcie szczególnie serdeczne życzenia z okazji świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Z całego serca życzę Wam przede wszystkim zdrowia, dobrego samopoczucia i nadziei, że pokonamy razem ten trudny czas. Niech te piękne święta, przeżywane tym razem w domowym zaciszu, będą w naszych sercach prawdziwym przeżyciem i umocnieniem polskiej oraz chrześcijańskiej tradycji. Wszystkiego najlepszego dla Was i dla Waszych rodzin.